Znajdujemy się w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest jeszcze troszeczkę czasu do zakończenia, ale już wiemy, co się dzieje, jak się dzieje. Jest na pewno bezpiecznie, na pewno wszyscy wolontariusze są zmarznięci, ale za to mogą przyjść do nas, zagrzać się, zjeść bardzo smaczną zupę domową, ogórkową, a za mną są osoby liczące. Każdy wolontariusz, który zbierze już z pieniążki w puszce, przynosi je i na poszczególnych stanowiskach są te pieniążki liczone. Tak, tutaj jest bardzo cały sztab ludzi. Są to osoby, które liczą już od kilku lat. To jest bardzo istotne i są to wszystkie osoby, które czują, że kwestować warto. To, że są na sprzęcie medycznym serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest istotne. O tym wiedzą wszyscy, którzy, którzy korzystali z tego sprzętu. Nie życzymy nikomu, żeby musiał korzystać z tego sprzętu, ale warto mieć świadomość, że ten sprzęt jest i w momencie potrzeby będzie ratował życie ludzkie. Po przeliczeniu puszek karteczka, na której są spisane wszystkie nominały, pełna kwota, wędruje do następnego punktu, gdzie zostaje zarejestrowana, wpisana w komputer i osoba kwestująca potwierdza swoim podpisem ilość zebranych pieniążków. Dostaje również rozliczenie, i które jest tym samym podziękowaniem i pamiątką kwestowane, zakwestowanej kwoty. W następnej kolejności karteczka trafia do kolejnego stołu, gdzie są segregowane, proszę bardzo, przekazuję kolejną, gdzie są segregowane wszystkie nominały, po czym są dodatkowo przeliczane i wszystkie zliczone pieniążki trafiają do bezpiecznych kopert. Bezpieczne koperty są szczegółowo opisane. Każda koperta zawiera pieniążki o jednakowym nominale i tak zabezpieczone pieniądze trafiają do sztabu Owsiaka Głównego, do Warszawy. Wiemy dokładnie, że nie tylko wolontariusze i nie tylko od nich zależy to, ile pieniążków zbierzemy. My również jako ogród przyczyniliśmy się do tego, że wolontariusze mogą zjeść gorący posiłek.
Przygotowana zupa ogórkowa pochodzi z kwesty wszystkich pracowników Ogrodu Jordanowskiego. Dorota, powiedz mi i wszystkim, którzy sponsorzy wspomogli i dzięki którym sponsorom możemy kwestować i możemy, tak jak do tej pory, uczestniczyć w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Jak co roku oczywiście możemy liczyć na te same osoby, które nas wspierają i zawsze telefon i zawsze są do dyspozycji. Pan Krzysztof Lenarczyk, który zawsze daje coś słodkiego wolontariuszom. No i oczywiście niezastąpiony pan Marek Kiełbowicz, który jedzie z nami co roku do Warszawy. Mówię, w tym roku troszeczkę zmniejszyła się ta liczba e, ludzi o dobrych sercach, bo po prostu do nich nie dzwoniliśmy, ale na pewno jeżeli byśmy zadzwonili, to myślę, że tak samo by jak co roku nam coś dali.
Powiem na początku, że to jest pierwsza zbiórka nasza. A no nie było dzisiaj tak wcale zimno. E, przeważnie staliśmy tam przed kościołem i koło marketów. No ludzie po prostu podchodzili, dawali nam pieniądze, my im dawaliśmy naklejkę, no i odchodzili.
Y, Jestem bardzo zadowolony z tego, co zebrałem, ponieważ y, jest to prawie najwięcej y, ze wszystkich, z tych właśnie z Kozienic.
A tutaj jak przyszliście, jak to wyglądało? E, Opowiedzcie, co musieliście zrobić, jak przyszliście, czy już zjedliście sobie?
No, zjedliśmy sobie poczęstunek i czy właśnie daliśmy paniom puszki, żeby przeliczyły, ile pieniędzy się zebrało, i czekaliśmy na wyniki.
Oskar chyba zbierał najwięcej tutaj, było aż tysiąc sto jedenaście złotych. Ja sześćset trzydzieści sześć i sześćdziesiąt jeden groszy.